Bo ja już nie.
No już.
Dobry.
Dobry.
Mam tak, dla, pana, dla Nera kurtkę, bo ludzie się wypowiadają, że on bardzo marznie.
A dziękuję bardzo.
Proszę pokazać, co to jest w ogóle za kurtka, bo może to Wojtka kurtka chcesz mu założyć, ludzie pomyślą, albo co.
E... <laughs> Szanowni Państwo, powiem tak. Pierwszy raz, ile ja mieszkałem na wsi, na wsi, powiem wam szczerze, kochani moi, psy nie mieli ubrania.
Mhm.
Ja to pierwszy raz słyszę od pana.
No. No.
Naprawdę.
Świat się zmienia. Psy nie chodzą, teraz w wózkach jeżdżą. Ludzie wożą jak dzieci w wózku.
Psy?
Tak, żeby łapki mu się nie zmęczyły. Naprawdę. Starsze kobiety.
Boże święty. Co za, na, co, powiem tak, co za naród się zrobił. To dzieci mają chodzić, małe, a psy...
Do czego dąży ten świat, co?
Tak, a psy jak, jak, jak małe dzieciaki.
No. Tak. Żeby się nie męczył. Albo noszony, albo w wózku. A przeważnie w wózku. Takim do dziecka czy ten.
W takich łóżkach, tak?
No dobra, to co? Idziemy założyć?
Zaraz, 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 czekajcie. Ja jego tu przeprowadzę. Kagan.
Nie, no tam podejdziemy.
Kaganiec muszę wziąć na mordę nałożyć.
No ale przecież nie musi go spuszczać, żeby mu założyć, nie? Pokaż może tą kurtkę dokładnie, bo to kurde major powie, że jego kurtkę mu założyli. Albo Meksykana. A to daszek, czy co to? Aha, to podspód chyba, nie?
To jest pod spód, no nie? To jest na nogi.
No.
To mu założymy.
No fajnie.
No.
No ale przecież pies... Kurwa, niech jeżdżą po wsiach czy gdzieś. No przecież psy tylko tak w budach są, nie? Dobrze, ten ma budę, czy tam dom nawet. Bu bu budynek ma. No przecież idziemy zobaczyć, co on tam ma. No. Nerko. No, nawet... Nawet budy nie ma. No ma w domu, w chlewiku jakimś tam sobie mieszka. Także ma naprawdę warunki. Buda też jest, oczywiście widać, daszek. Nie będę wchodził, bo mnie chapnie. No.
Daj tu. Stój. Stój. Ma stać. Ma stać. Stój. Nero.
Krzychu, ale nie spuszczaj go, załóż mu tak tą kurtkę. Daj mu tą kurtkę. Krzychu, nie spuszczaj go, tylko tak mu załóż. Tak jak tam jest.
Nero, uspokój się.
Ej, tylko go nie spuszczaj, bo będzie skakał po wszystkich gościach.
Czekaj, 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 czekaj.
Masz tu kurtkę, nie spuszczaj go w ogóle, Krzychu. Nie zakładaj mu kagańca.
Nie musi mieć kaganiec na łypie.
Chyba że sam się obawiasz. Nerko.
No ludzie mówią, że ty te puszki powyrzucasz. No przecież one mają ponad dwa lata terminy, bo sam widziałem na własne oczy. Jeżeli mają dwa ta- lata jeszcze termin, ponad, to gdzie ty byś miał to wyrzucić? Bo nie rozumiem tego, co ludzie piszą. Niech się pan jakoś tam wypowie, panie Krzysztofie.
Nero, uspokój się.
No mówię, nie zakładaj. Nie spuszczaj go i nie zakładaj mu to. Halo.
Co?
<laughs> Tu kurtkę proszę mu założyć, tak jak on tam jest. Nie da.
O.
Nie da za wygraną.
Teraz.
No. Tu kurtka.
Jak to się zakłada?
Tak, tu.
To z plecy, to pomarańczowe.
Chodź, chodź teraz śmiało.
Dobra.
Ja go wezmę. O tu, o.
Tak żeby...
Na szyi się założy.
Trzymać będę.
Moment, żebym tak...
No, zakładaj.
No.
Dalej.
Teraz to pod spód.
No. Bo ja, bo ja nie zakładałem.
Z psa głupka robią. Pewnie tak myśli.
I tam na tylnie nogi, no nie? To będzie problem. No, większy jest niż myślałem.
Za małe?
Tak?
Albo...
Nie.
No ale plecy mu tam grzeje, ale to musi być jakoś to inaczej założone, nie?
Ale tak, tak. Dobrze jest. I teraz to na tylnie nogi.
No, no i dobrze ma. Odsuńmy się z daleka, będzie widać.
No.
No.
No. Daj nogę.
A on to będzie gryzł, to zerwie na pewno. Bo nie wie, myśli, że z niego głupka robią.
Ciach.
I będzie trzeba psa do Choroszczy oddać. Bo ludzie piszą, że wy musicie do Choroszczy się zgłosić.
A tu jest jeszcze. No, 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 no. Tam łódka.
No.
O. I już.
A na jajka też tam ma osłonę, żeby mu nie zmarzły?
On nie jest przyzwyczajony, panowie.
No, no mówię.
No jeszcze trzeba tam obrożę, no nie? Jak tu mu smycz idzie, to trzeba będzie mu przepiąć tą smycz. Bo tu ten, o, smycz idzie pod tym.